Cześć, jak się nazywacie?
Cześć, jestem Ilona.
Czesław?
Mhm. Skąd przyjechaliście?
Jestem z Obornik Śląskich.
Z Laskowic.
Mhm. Co robicie? Co to za sprzęt?
To jest poj. Generalnie służy do pokazu fire show, a to takie nasze ćwiczebne są.
Generalnie zabijamy sobie nudę. Bawimy się w ten piękny słoneczny dzień.
Czyli to płonie wieczorami, tak?
Wieczorami tak, jak najbardziej.
Tak jest. Płonie również do tego są liny, które płoną całe.
Dobra, dziękuję wam bardzo.
Mama powitała płaczem, a ja ze ściągniętymi brwiami pchałem się na świat. Ja o tym gadam, co widzę, ja opowiadam o tym, co czuję, o tym, że otoczenie mnie kształtuje. Ja jestem wspaniały, ty jesteś wspaniały, na swoją miarę uszyty cały. Ja jestem wspaniały, ty jesteś wspaniały, na swoją miarę uszyty cały.
Cześć, jak się nazywasz?
Nazywam się Darian, cześć.
Mhm. Skąd przyjechałeś?
Ja przyjechałem z Legnicy.
Mhm. Jak ci się podobało? Dzisiaj ostatni dzień Slot Art. Czy coś, coś było takiego, co powiedzmy przyciągnęło bardziej twoją uwagę?
No akurat dla nas ostatni dzień Slot Artu jest pracowity, ponieważ dzisiaj finalizujemy cztery dni warsztatów i wystawiamy wieczorem prezentację teatralną w Art Katedrze. Stąd mamy dużo pracy. Ja właśnie biegnę od prysznica do namiotu po to, żeby wziąć parę rzeczy i, i pójść do katedry działać, bo już o osiemnastej gramy.
Czyli prowadziłeś warsztaty? Byłeś współorganizatorem?
To znaczy nie jestem współorganizatorem festiwalu, natomiast jestem warsztatowcem, który wolontariacko pracuje podczas festiwalu i prowadziłem autorskie warsztaty, czyli poszukiwanie teatralne grupy teatralnej Bohema.
Dziękujemy bardzo, w takim razie nie zajmujemy ci więcej czasu. Miłej zabawy.
Melodii nie popełnię zbrodni, ja dla melodii nie popełnię zbrodni. Liczy się tylko rytm, tylko rytm, tylko Dzień, w którym przywitałem życie, mama powitała płaczem, a ja ze ściągniętymi brwiami pchałem się na świat. Dzień, w którym przywitałem życie, mama powitała płaczem, a ja
Cześć, skąd jesteście?
Jesteśmy z różnych miast, ja jestem z Wrocławia. Ja jestem z Kielc.
Y, Jak to się stało, że zbieracie na bilety? Źle wyliczyłyście pieniądze, przyjechałyście bez kasy?
Przyjechałeś bez kasy. Takie wyjazdy są najlepsze, więc no po prostu. Chciałam tylko zaznaczyć, że był z nami jeszcze taki jeden bardzo fajny kolega, który z nami grał na gitarze i śpiewał. I dzięki niemu coś nam się udawało zrobić, ale teraz przepadł. I czekam, aż wróci.
Pojechał bez was może?
Nie, na pewno nie pojechał bez nas. Myślę, że gdzieś tu chodzi i może dalej zbiera kasę.
A słuchajcie, co sądzicie na temat y, braku alkoholu, zakazu, sprze- zakazu sprzedaży alkoholu na slocie? Y, jak to jest, czy wam to przeszkadzało?
To jest słaby zakaz i on wywołuje bardzo dużo niefajnych sytuacji. Być może więcej niż by sobie życzyli na slocie, gdyby pozwolili napić się y, trochę piwa. Bo część naszych znajomych miała problemy z ochroną, została wyrzucona, musiała sobie kupić nowy bilet i bardzo, bardzo nam się nie podoba ten zakaz.
Dobra, rozumiem. Dziękuję wam bardzo. Życzę udanego zbierania, jak najwięcej, żebyście wróciły szczęśliwie do domu.